Cześć! W sobotę wieczorem, właściwie po południu. Nazbierało mi się tematów trochę. W komentarzach głównie mi podrzucacie, pytacie o różne rzeczy, więc zaczynamy kolejno. Co z boćkami? Pierwszy komentarz. Ano, drodzy widzowie, o, muszę się odsunąć, bo nie widać stąd. Moment, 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 już się przesuwamy. Boćki oczywiście są. Jak widzicie, w tym momencie tam główkę troszeczkę widać. A poczekajcie, ja zrobię tak. O. Widać czy nie widać? Robimy teraz ładne zbliżenie. O. Więc bociusie są jak najbardziej. Owszem, w ciągu dnia różnie to jest. Czasami są, czasami ich nie ma cały dzień, ale zawsze na wieczór przylatują i zawsze parka. Więc ja boćki już traktuję jak starych bywalców. Już można powiedzieć, nie robią na mnie wrażenia. Jedynie co to co jakiś czas się przypominają klekotaniem i to jest bardzo fajne. Natomiast tak się już przyzwyczaiłem do nich, do ich obecności, że no jak już jakby sobie nie wyobrażam, że może ich nie być. Po prostu one są. Są i jest fajnie, nie? O, tu mnie trochę nie razi tak. Więc co do bociusi, taka sprawa. Teraz kolejny, jaskółki. Do jaskółek już się przygotowujemy. Zaglądamy do jaskółeczek. A drodzy widzowie, jaskółki no już wyklute. Tylko że przy tym oświetleniu, poczekajcie, jak ja zapalę, to nie chcę ich tu znowu ugotować. Może zapalimy, tamto zapalimy, powinno być widać. Widać? Czy nie widać? Myślę, że widać. Że są maluszki. Przelecę w koło, żebyśmy mogli policzyć, ile ich tam jest. Wy już widzicie, ja jeszcze nie. Ale wydaje mi się, że dwie na pewno są. Dwie czy więcej? Wy już widzieliście? Ja zobaczę w montażu, ale tak mi się wydaje, że na pewno dwie. Zresztą, poczekajmy tutaj chwilę, zobaczymy, jak przyleci ich mama. Schowamy się tutaj. Co jakiś czas przylatuje ich mama, ich tu karmi. O, widzicie, tam się rusza cały czas. Znając życie, to teraz będę czekał pół dnia.
Nawet się nie chce odzywać. O, zauważyła mnie teraz. Ale sobie nie robi z tego dużo. Dwa maluchy na pewno są. No, więc myślę, że na drugie pytanie odpowiedziałem. Jaskółeczki są. Jaskółeczki są wyklute. Jest git, jest lepiej niż bym przypuszczał. Lecimy, kolejne pytanie. Kolejne pytanie. Co tam u Bibi? No drodzy widzowie, Bibi już jest na swoim od dzisiaj. No, garczek oczywiście, już wywaliłaś. Nie wiem, co zrobić, żeby ona nie wywalała tego garczka. Bez przerwy, co jej naleję wodę, ona walczy z tym garczkiem i go wywraca. Ja go przymocuję, to drze na chama. Jeszcze muszę tylko budę dorobić. Budę już, jak widzicie, przerobiłem sobie. To już jest naprawdę duży postęp z tą Bibi. A będzie jeszcze więcej, bo zaczynam z nią trenować. Komuś tam w komentarzu pisałem, że od lipca będę chciał zacząć trenować z Bibi. I muszę jakoś znaleźć, żeby troszeczkę jej energii spożytkować. Coś muszę znaleźć dla niej takiego, co by trochę wypalało jej energii, bo to jest jednak bardzo ruchliwa rasa. Ja mówię <laughs> na nią, że Bibi ma swoje demony, bo ona bez przerwy musi z czymś walczyć. Bez przerwy. Więc Bibiś, niedługo będziemy tutaj działać. Tą nockę sobie prześpi. Coś jej jakiś tutaj blatcik zaraz rzucimy drewniany, tak żeby sobie przespała. Natomiast w przyszłym tygodniu zajmuję się budą. Problem mam taki, drodzy widzowie, że ta wysokość tutaj w budzie, moje pierwotne założenie było takie, że ja sobie po prostu wytnę o tutaj dwa pręty, nie? Ale popatrzcie, gdzie jest pręt, a gdzie jest jej grzbiet. No i jak ten pies ma się wczołgiwać do tej budy? No bez sensu, nie? Więc teraz muszę wyciąć, no jakoś o tak. I prawdopodobnie, no nie wiem, czy dwa wystarczą pręty, czy trzy, ale muszę tutaj ten konstrukcyjny przeciąć. I to wszystko właśnie spowolniło, bo obawiam się trochę, nie? Jak konstrukcję naruszę, czy to będzie stabilne. Już myślałem nad tym, czy tu budę jakoś, czy coś nie spawywać, czy budę po prostu tutaj jakoś wyciąć tak na całą budę, żeby wsunąć. Coś tutaj muszę wymyśleć, dlatego ten temat wrócimy do niego w poniedziałek i w poniedziałek będziemy tutaj działać i buda będzie już obsadzona. Więc kolejny temat odhaczony. Mam nadzieję, że już nie będziecie mnie pizgać, że tak powiem brzydko, w komentarzach za tą Bibi. Wiem, naprawiłem temat. Myślę, że teraz będzie już ok. A ten kojec jest tylko na noc, to tak od razu mówię. Wiadomo, że ona w dzień będzie Też puszczana, może nie na cały dzień, bo powiem wam szczerze, bardzo jej się podobają owieczki, bardzo. A ta pani, od której brałem, uczulała mnie właśnie na psy, że potrafią ganiać te owce, aż one padną, nie? Więc Bibi na pewno by to była w stanie zrobić. To jestem mur beton przekonany, bo to jest taki harpagant, że ona by na pewno te owce wykończyła. Więc nie chciałbym tego bardzo. Dlatego jak ja ją puszczam, muszę ją po prostu mieć na nią oko. Nie mogę ją sobie po prostu tak puścić, tak jak Sabę. Sabę mogę puścić na całą noc i jestem spokojny. Ona nic nie zrobi. Natomiast Bibi nie. Bibi muszę widzieć. Więc uprzedzam wasze pytania. Kojec jest na noc. W ciągu dnia na pewno ten piesek będzie brykał. Dobra. Kolejny temat. Kolejny temat. Ktoś mnie pytał o indyki. Indyki. Już wam indyczki pokazuję. Tylko musimy kontrolować to słońce, z której strony ono jest, żeby wam pokazać od dobrej strony. Indyki, drodzy widzowie, moje wyglądają w ten sposób. No już są naprawdę byczki. Nie wszystkie równo idą, to jest dziwne, ale tamten mi się wydaje jest jakiś taki delikatnie, delikatnie jakiś, nie wiem, słabszy. Nie powiem, że chory, ale jest tak jakby słabszy. Widzicie, jakie mają nabite te wole? <laughs> One cały dzień tutaj spędzają, ja wolno przesuwam tą klateczkę. I tutaj mają spokój, tu im nikt nie przeszkadza, oddzieliłem ich od stada. Oczywiście na noc je wpuszczę z powrotem, bo tutaj, no tutaj lis raczej by się nimi zaopiekował. Ta siateczka jest cieniutka i on raz dwa by je wykończył. Dlatego na noc wracają tam do stada, natomiast w ciągu dnia mają tutaj tylko dla siebie jedzenie, specjalne jedzenie dla broilerów, tylko wodę dla siebie, więc szybko tutaj podbijają, że tak powiem, nie? Myślę, że w tym momencie możemy mówić, ten chyba jest największy. No to myślę, że w granicach, ja wiem, 2,5 kilo. 2, 2,5 kilo, jakoś tak. Mniej więcej tak na wagowo. Nie ważyłem, po prostu w ręce, nie? Tak mi się wydaje. Pokuszę się o zważenie w wolnej chwili, to dokładnie Wam wtedy powiem, co i jak to wygląda z indykami. Kolejny temat odhaczony. No i ostatnie zapytania odnośnie jak to wygląda z tą rejestracją zwierząt. Więc drodzy widzowie, potrzebujecie dwa numery. Dwa numery, które uzyskujecie w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Pierwszy to jest numer producenta rolnego, drugi to jest numer siedziby stada. Dlaczego dwa? Bo one są ze sobą połączone. Tak naprawdę, żeby móc być producentem rolnym, musicie mieć minimum 1 hektar ziemi. Taki jest warunek i wtedy dopiero możecie się starać o O numer producenta rolnego. Natomiast jak macie numer producenta rolnego, to na jego podstawie wyrabia się numer siedziby stada. Czyli ponownie składacie podanie do agencji. To jest dosyć szybko ten drugi numerek. Jak macie ten pierwszy, to drugi załatwicie w ciągu godziny, dwóch. Zależy tam, w jakim rejonie mieszkacie, nie? Jak szybko, sprawnie to u was w urzędzie pójdzie. Natomiast ten pierwszy ja nie pamiętam dokładnie, bo to chwilę temu robiłem, chwilę, kilka lat temu. Więc nie wiem, 2-3 tygodnie jakoś tak chyba czekałem. Od złożenia pisma u nich podania do aż listownie przyszedł, bo to oni nadają ten numer, listownie ładnie przyszło, że Maciej taki, taki, tutaj zamieszkały, taki numerek, nie? Więc te dwa numery musicie mieć. Już mówię wam dlaczego. Jak kupujecie kolczykowane zwierzęta, to wy, osobie, która wam sprzedaje, musicie podać swoje dane. Imię, nazwisko, adres, numer siedziby stada. I ta osoba, czy to udaje się do urzędu, czy robi to przez IRZ+, ten portal taki agencji, czyli online, wyrejestrowuje jakby od siebie zwierzęta, ale ona nie może wyrejestrować ich w próżnię, tylko ona musi powiedzieć, co się z tymi zwierzętami stało. Więc tam się zaznacza, że jest zbycie czy jakoś tak i podaje się, gdzie to zwierzę idzie. I ja jako nabywca również albo muszę iść do agencji, albo w tym portalu. W moim przypadku było tak, że ta pani zgłosiła, bo to mogę ja zgłosić, może ona. Ona zgłosiła, więc ja tylko w tym swoim portalu, jak wszedłem, to sprawdziłem, czy numer, który, bo tam mi się wyświetliło, nie, że takie i takie zwierzęta zostały przepisane do ciebie, czy akceptujesz coś takiego, nie? Ja sobie sprawdziłem numer, że z tych kolczyków się zgadza, tak, i zwierzęta przeskoczyły jakby do mnie. Więc to jest oczywiście sposób legalny. Jest możliwość kupienia nielegalnie, natomiast ja powiem szczerze, w Polsce doszliśmy do takiego kuriozum, że posiadanie zwierzęcia, które jest objęte rejestracją i jak takie zwierzę posiadacie bez kolczyków, no to narażacie się na odpowiedzialność, tak? Łącznie z mandatem i no są po prostu problemy, jak na przykład nieprzychylny sąsiad was podpierniczy, powie, że słuchajcie, tam do agencji zgłosi, że on ma zwierzęta niekolczykowane. Robi się problem. Ja, można powiedzieć, przez to, że prowadzę kanał, jestem na świeczniku, więc ja nawet takiego podejścia nie ryzykuję, bo mam tak zwanych fanów, hejterów. Dlaczego mówię fanów? No bo te osoby ewidentnie subskrybują mój kanał i wyobraźcie sobie, jak ja puszczam film i jest odliczanie te 2 minuty, zanim film się rozpocznie, premiera, prawda? Pewnie spotkaliście się czasami, że jak dostaniecie powiadomienie i szybko wskoczycie, To tam się odlicza czas w dół od 2 minut do zera i dopiero później zaczyna być jakby ten film prezentowany pierwszy raz, czyli ta premiera. No to zanim te 2 minuty się odliczą, to już mam ileś łapek w dół. No to jak nazwać taką osobę? No to jest fan hater, no bo subskrybuje wszelkie powiadomienia, skoro jest w stanie w ciągu 2 minut się szybko, nie wiem, czy na komórce, czy na telewizorze wskoczyć na mój kanał i zdążyć dać łapkę w dół, nie? No, więc ja nie ryzykowałem kupna zwierząt niekolczykowanych, natomiast jest mnóstwo ogłoszeń i jest to bardzo łatwe. Decyzję pozostawiam Wam. Ja nie ukrywam, że jest to też w jakiś sposób uciążliwe, nie? To kolczykowanie, bo to jest szereg obowiązków. Teraz kolejne podanie, jakie musiałem złożyć. Znaczy musiałem, nie musiałem. Złożyłem, bo chciałem, nie? Więc o nadanie numerów kolczyków, bo te moje zwierzęta są kotne, tak? Więc od momentu urodzenia, jak one urodzą młode, ja mam 6 miesięcy chyba, 180 dni tam dokładnie jest, na zarejestrowanie tych zwierząt. Dlatego jest taki długi termin, bo wiecie, różnie to jest z tymi zwierzętami, nie? Czasami może paść, czasami nie. To jest bardzo długi termin. No, ale żebym ja mógł zakolczykować to zwierzę, to ja muszę mieć nadane numery przez Agencję Restrukturyzacji. Więc ja w momencie, kiedy zakładałem siedzibę stada, kolejnym podaniem założyłem podanie o wydanie numerów, które oni mi przyporządkowują. Oni mi już te numery też od ręki wydali. Ja z tymi numerami teraz się muszę udać do producenta kolczyków, dać mu ten oryginał papieru i na podstawie tego on mi wyprodukuje kolczyki do mojego stada. No jest w tej biurokracji, jest biurokracji dużo. Dlatego, jak powiedziałem, ja nie powiem wam, czy tak, czy tak. Decyzję pozostawiam każdemu, nie? Czy różnica, czy jest w kolczykowanych, czy nie, jeśli chodzi o zakup? Nie wiem, bo tam niektórzy pytali mnie w komentarzach, to odpowiadałem, ale może nie wszyscy czytali komentarze. Ja zapłaciłem 250 zł za sztukę, jeśli chodzi o te owieczki, za kotne samice. Wydaje mi się, że jest to dobra cena, bo kolejne dwa ogłoszenia, które znalazłem z kolczykowanymi, to były ceny 300 chyba 20 i 350 za sztukę. Więc za 250 to naprawdę była dobra okazja, a poza tym mi zależało na tym, żeby te owce były jakby czyste, w sensie brązowo-czarne, bez żadnych dodatków. Czasami takie ciapki mają jakieś białe, nie? Ta pani mi powiedziała, że to też nie jest 100% pewności, bo też mieli taki przypadek, że samiec brązowo-czarny, samica brązowo-czarna, idealnie można powiedzieć, wzorcowo, a wyszła owieczka, która miała na zadku białą plamę, nie? Więc to też się może zdarzyć, ale ja po prostu od razu nie chciałem takich zwierząt, chciałem, żeby ten kolor był taki naprawdę, jaki ma być. No i chwilę to musiałem szukać tych zwierząt, nie? No, tak to moje owieczki, popatrzcie, one, o. Ta czerwona jest starsza.
Ja w momencie zakupu nie wiedziałem nawet, ile one mają lat. No bo ta pani nie prowadziła księgi chyba takiej stada, żeby powiedzieć po numerze kolczyka, która ile ma. Więc ciężko było określić ich wiek. Natomiast w momencie, kiedy zarejestrowałem, no to już wiem, ta z czerwonym ona ma 7 lat, natomiast ta druga ma rok. No troszkę stara, to 7 lat, no to nie jest, wiecie, to nie jest, no nie jest już mało na takie zwierzę, nie? Ale mam nadzieję, że przez to może być bonus przez to. Bo dowiedziałem się od jednego hodowcy, że owce, które pierwszy raz mają młode, no to jest mur, beton, że mają jedno. Natomiast jeśli owca już jakby jest w tym cyklu rozrodu, już ileś tych młodych miała, to dość często zdarza się, że są dwa. To nie jest 100% pewności, ale jest duża szansa, że może tak być. Więc może się opłaci to, że ta owieczka jest starsza. Ja powiem wam szczerze, wybierałem owce po wyglądzie, które mi się wydawały takie najwięcej wigoru, które miały, takie, które najzdrowiej wyglądały. Ja nie mówię, że jakieś były chore tam zwierzęta, tylko chodzi mi o to, że no nie wiem, jak wam to powiedzieć. No w stadzie, jak patrzycie na zwierzęta, nie? To zawsze widać, które ma tak, jakiś charakter taki mocniejszy, dominujący, a które jest takie apatyczne, jakieś sobie tam chodzi, nie? Więc ja na tej podstawie wybierałem. Nie kierowałem się wiekiem, tylko tak, żeby mi się te osobniki podobały. Kto wie? <laughs> Kto wie, czy nie wrócę do tej pani w ciągu miesiąca, ale to dałem sobie miesiąc, żeby zobaczyć co i jak. Jak będzie fajnie, kto wie. Słuchajcie, jeśli chodzi o imiona dla tych owieczek, bo jest naprawdę dużo, natomiast tam już 4 chyba się takie wyklarowały, które się powtórzyły. Zbieram propozycje do niedzieli. Do niedzieli, do północy zbieram propozycje. Może nawet nie do północy. Zróbmy w niedzielę do 20 i o 20, 21 postaram się puścić ankietkę, tak żebyście mieli czas, no może do środy zrobimy. Czas do środy, żebyście wypowiedzieli się odnośnie imienia dla tej drugiej owieczki. Dużo fajnych propozycji jest, więc myślę, że będzie w czym wybierać. Pamiętajcie, niedziela 20, do tego momentu przysyłacie propozycje na imię dla tych owieczek. Jak zwykle Maciej się rozgadał. Tak dzisiaj się zastanawiam, o czym tutaj nakręcić. A jak zacznę gadać, to potem nie mogę przestać. Przepraszam was. <laughs> Ja już tak ten model ma, że nie wiem, o czym dzisiaj nakręcić wam film, a potem jak się wciągnę, to gadam i gadam. Jak za długo, to piszcie. Jak te odcinki są za długie i wam się, że tak powiem, nudzą, to piszcie. Maciej, krótsze, krótsze.
A to Feniks tylko. Krótsze, krótsze to będziemy robić krótsze. Teraz ja mam pytanie do Was odnośnie ogórków. Popatrzcie, co się stało. I jestem w szoku, powiem Wam, bo normalnie tak ogórki u mnie wyglądały około września, nie? Jak już się, że tak powiem, wyrodziły. A tak naprawdę to one może z półtorej tygodnia tak dosyć intensywnie rodziły i tak wyglądają teraz. No rzeźnia po prostu. Nie wiem, czego tak pożółkły. Czy macie jakiś sposób na to? Jest jakiś sposób, żeby to zablokować? Bo nie wiem, to jakaś choroba, czy jak to nazwać? Deszczy za dużo nie było. Podlewane są generalnie nie po liściach, tylko właśnie w te otwory, nie? Tutaj mam nawet poznaczone tymi pręcikami. W te otwory leję wodę. Tutaj, gdzie jest dziura, tylko idzie, gdzie wychodzi jakby ten główny korzeń. Tak samo tutaj, tutaj, nie? Więc nie wiem, co może być przyczyną, ale powiem wam, tyle pracy, co to kosztowało, to aż no serce się kraje, jak to tak, kurczę, marnieje, nie? To do ogrodników mam pytanie. Jak ktoś wie, podpowiedzcie mi, co mam z tym zrobić, bo kiepsko to wygląda, nie? Dobra, tu indyczki lecimy. Jeszcze ktoś mi tu o tym winogronie... O, teraz bociusia widać. Zatrzymam się, żebyście mogli sobie spokojnie zobaczyć. No, dobra. Pamiętacie te winogrona, co kupiłem? Co się cieszyłem, że się udało takie fajne krzaki kupić? No niestety. Popatrzcie. Nic. Dwa razy przymrozki załatwiły i no krzaki generalnie do wywalenia. No to jest takie ryzyko. Czasem się uda, czasem się nie uda. Kto nie ryzykuje, nie pije szampana, nie? No ja nie piję szampana w tym momencie. <laughs> Niestety to ryzyko się nie udało. Kaszanka, no ale co poradzić? No niestety. Tak czasami bywa. Gołąbki, tak. Ktoś mnie o gołąbki pytał. Już idziemy do gołąbków. Dzisiaj takie szybkie odpowiedzi, bo <laughs> zadajecie mi czasami pytania w komentarzach i ja staram się odpowiedzieć co i jak. Gołąbki, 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 gołąbki. Zobaczmy te zamojskie. Zamojskie, drodzy widzowie, siedzą sobie tutaj. No myślę, że one już są sparzone. Samczyk tu ładnie grucha do samiczki, chociaż może jeszcze nie. Ale zobaczymy. Coś myślę, że z tego będzie. Tutaj drobna przebudowa, to patrzcie, jak ładnie parkami siedzą. Czarna parka, lodowa parka. Ten samczyk nie ma parki. Ten niestety ta samiczka kopnęła w kalendarzyk. Tutaj na młodziutkim siedzi. O, patrzcie. One się tak nastraszają fajnie i skrzydłem łup, łup. Nie będziemy go denerwować.
No dobra. Tak by to wyglądało. Dobrze, drodzy widzowie, ja nie będę przedłużał. Myślę, że i tak już się nagadałem i nagadałem. Dziękuję Wam za dzisiaj. Spokojnej niedzieli, bo ten odcinek trafi do Was jutro. Spokojnej niedzieli, trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. A jeśli dotarłeś do tego momentu, zostaw komentarz. Jaki komentarz? Nie przewidziałem tego. Jaki komentarz? Wiem, jaki komentarz. Podejdę do radyjka. Znacie tą melodię? Dobra, drodzy widzowie, jeśli dotarliście do tego momentu, zostawcie komentarz pod tytułem Przeżyj to sam! Jak w tej piosence. Dzięki, cześć!